Michale, koniec Top Model. Jak ty się czujesz, czy to faktycznie Klaudia według ciebie powinna wygrać?
Słuchaj, ja w ogóle tutaj nie dyskutuję ze względu na to, że jak jeszcze nie za wiele osób wierzyło, że Klaudia da siłę, to ja ją ciągnąłem za uszy, więc co ja mam się wypowiadać? Słuchajcie, no w programach ja też się nauczyłem, bo dawniej podchodziłem bardzo emocjonalnie, ale w programie Top Model nauczyłem się tego, że nie ma co, bo to jest bardzo chimeryczny świat. Wygrana, brak wygranej jeszcze o niczym nie świadczy.
No tak.
Jest to po prostu ukoronowanie jakiegoś tam etapu, ale w zawodowym życiu i w przyszłości to nie jest decydent żaden. A nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale wydaje mi się, że jeśli popatrzymy na tę nagrodę jako nagrodę za ciężką pracę i bardzo szybką metamorfozę, ale również nagrodę finansową, która niektórym nie robi różnicy, a niektórym może odmienić życie, to chyba Klaudia jest osobą, dla której te pieniądze w najlepszy sposób trafiły. To tak patrząc, no wiesz, dziewczyny sobie poradzą, one pracują na siebie, utrzymują się, jak to powiem, no, mają może łatwiej trochę.
No tak.
Nie wiem, czy powinienem iść w te meandry, ale takie jest też życie, że jednym się coś bardziej przydaje, drugim mniej. I to, co się wydarzy z karierą, to jest oddzielna bajka, para kaloszy. Ale ten zastrzyk gotówki jednym naprawdę może coś <laughs> zmienić w życiu, a innym nie. Więc z tej perspektywy bardzo się cieszę, ale z innej też się cieszę, bo Klaudia naprawdę zrobiła jeden z największych postępów w trakcie programu. Natalia weszła już gotowa. Michalina praktycznie też. A potem życie robi to, że czasami się potkniesz, czasami coś nie pójdzie, ale takie jest życie, no. A po drugie, no, mamy reguły takie, jakie mamy. Widzowie mają swoje głosy, bardziej decydujące od jurorów. No i zadecydowali. I z czym się tu spierać?
No tak, bo Klaudia jeszcze zyskała 10 tysięcy dodatkowe za to, że publiczność ją kocha.
Nie, no dziękujemy Państwu, no. Jak mądrze ulokowali pieniądze. Nie, ja się bardzo cieszę, bo akurat trzy dziewczyny, ale tak naprawdę ten sezon był taki, że był bardzo wyrównany. Ja bym się cieszył, jakby wygrało jeszcze ze 3-4 inne osoby, więc w ogóle ja miałem taki luz, bo czasami są takie sezony, że wiesz, że ktoś <laughs> powinien, bo jest... I wtedy serce boli, jak nie ta osoba wygrywa, a w tym sezonie było tak, że która nie wygra, to jest dobrze, więc...
No właśnie, przyszła mi na myśl taka rzecz, że Ania powiedziała, że no Klaudia się nie nadaje do tego modelingu, do tego świata.
Mhm.
A co ty o tym myślisz? Popierasz trochę to, co mówi Ania?
Słuchaj, no ja absolutnie nie będę kwestionować tego, co mówi Ania, ale Ja też mówię, wiesz, bo Ania mówi trochę z perspektywy ikony modelingu światowego. I tam, gdzie jest Ania, to wydaje mi się, że nikt z uczestników wszystkich sezonów 11 nie zajdzie tam, gdzie Ania. Więc tutaj ona ma 100% racji. Bo żeby być tam, gdzie jest Anka dzisiaj, to powinnaś zacząć tą karierę w wieku lat 13 i poświęcić się jej w 100%. Nie każdy sobie może pozwolić, nie każdy też ma takie możliwości, takie wsparcie. I też nie każdy w tym czasie stanął i stwierdził, jestem w stanie to zrobić. Ance się udało, co jest niesamowite, bo to jest jedna z najbardziej rozpoznawalnych Polek, która jest marką. Nie dlatego, że łazi i gada głupoty, tylko <laughs> naprawdę zapracowała na wszystko. I pewnie tam w tym panteonie najlepszych modelek Klaudia nie ma miejsca, ale ten rynek też się tak zmienia, że już jest tyle płaszczyzn, w którym się spełniamy modelingowo, fotomodelingowo, influencersko, więc to, co powiedziała Ania, jest prawdą na pewno, ale jeśli ma jakąś chęć wewnętrzną Klaudia, żeby zawalczyć, żeby chociaż tam na chwilę nogę wstawić do tego panteonu, to niech walczy, bo po to są marzenia. Ale na ten moment, no sądzę, że na ten taki top, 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 to nie ma co liczyć, tak.
No tak, marzenia się nie spełniają, tylko marzenia się spełnia.
Dokładnie. I o nich się nie mówi, tylko się je stara zrealizować. <laughs>
A teraz mi tak na szybko przyszła na myśl, jedna myśl. A gdybyś ty teraz miał takie luźne 100 tysięcy i mógłbyś zrobić z nimi co tylko chcesz, to co byś zrobił z taką kasą?
Ja bym ją oddał totalnie na tych ludzi, uchodźców, którzy są na granicy białoruskiej, bo my żyjemy jednymi uchodźcami, a zapomnieliśmy zupełnie o ludziach, którzy od 2 lat umierają.